Witam wszystkich serdecznie na moim kanale Wędkarstwo Wojciech Koprowski. Dzisiaj znowu jesteśmy na przepięknym kanale przy zatoce, przy tamie i poszukamy sandaczy. Nie przedłużając, biorę się za łowienie, bo mam tylko około 1,5 godziny czasu. Jeżeli możecie, to subskrybujcie kanał, komentujcie, lajkujcie, a ja biorę wędkę i będę rzucać. Dobra, zaczynam od koguta. 2-3 rzuty kogutem zrobimy. Zobaczymy, czy coś się złowi. Przepiękny, daleki rzut. Siedzi. Pięknie. Ależ pięknie przyłożył. O, to będzie ładna ryba. O! Ależ pięknie przyczasnął. Bardzo daleki rzut. Piękna ryba. No chodź tu maleńki. Pokaż się. O, kogut cały połknięty. Hu, hu, hu. Myślę, że ryba ponad 60 cm. Zobaczcie, gdzie jest kogut. Cały połknięty. Muszę delikatnie spróbować ją tu jakoś chwycić. Ryba dostała szczęką ścisku.
O, pięknie wyszło. Do takiego kogucika. Myślę, że zmierzymy rybkę. No spokojnie. 66 cm. Słuchajcie, piękna rybka. 66 cm. Zaraz wróci do wody, zaraz zwrócimy jej wolność. Przepiękna, silna ryba. Zażarła tego koguta, jakby naprawdę chciała go zabić, od razu cały był połknięty. Piękne branie, piękny hol. Szybciutko rybę z powrotem wypuścimy do wody i łowimy dalej. Coś mi się wydaje, że dzisiaj uda się trochę połowić. I rybka 65 cm. Ajajaj, się podczepiła. No, bardzo mocno była zapięta, ale myślę, że zaraz dojdzie do siebie. O, dokładnie. Ale strzał był taki, że chciał wyrwać wędkę z ręki. Jeszcze z takiej odległości, więc jestem ciekawy, jakby to branie wyglądało, gdybym był bliżej. Jest następny. Pięknie. Gryzą. Słuchajcie, tak jak nigdy za bardzo nie połowiłem na koguty, tak dzisiaj trzeci rzut chyba. Się śmieję, że trzeci, wiadomo, że więcej, ale trzeci rzut, no w sumie trzeci rzut chyba po rybie. I kolejny piękny sandacz. Taki sam rozmiar i znowu przynęty. Znowu w ogóle tego koguta nawet nie widać. O, otóż ten kogut.
Up. Szybko bym chciał zmierzyć tą rybę. Już będzie jeden rocznik. Tak podejrzewam. 2 cm mniejsza ryba. No więcej. 61 cm. Słuchajcie, druga rybka złowiona, tym razem 61 cm. Piękny sandacz. Teraz spróbujemy go wypuścić do wody. I co, ja próbuję dalej. No i słuchajcie. Tak, ten już z tym piękny sandaczek. 61 cm. Czekamy, aż sobie odpłynie, ładnie sobie stoi, odpoczywa. Coś pięknego. No daj, płyń malutki. No. Patrzcie. <gasps> Pięknie. Także stała się rzecz przepiękna. W kilku rzutach wyciągnięte dwa sandacze. Jeden 66 cm, drugi 61, 62. Coś w tym stylu. Rzucam dalej. Dobra, kochani, nie wiem, czy mnie widać, ale kończę łowienie na dzisiaj. Szybki wypad, takie półtora godzinki łowienia. Dwa sandacze, 66 i 61, 62 cm. Przepiękne ryby, bardzo mocne brania z dużej odległości. Obydwie ryby zostały złowione na koguta w kolorze zielonym. Szkoda, że nie miałem pudełka z kogutami, może bym spróbował innymi kolorami też. No nieważne. Dzięki, że wytrwaliście do samego końca. Jeżeli możecie, to pozostawcie jakiś znak po sobie, typu subskrypcja, łapka, komentarz. Serdeczne dzięki i do zobaczenia następnym razem. Siema!